Patrzę sobie na statystyki, to widzę, że no prawie nikt ogląda, każdy prawie ogląda bez subskrypcji. No was proszę. To jest tak przed rozpoczęciem filmu. No proszę was. Zostawcie tego subika, to wam chwilę zajmie. No kilka sekund, ile to jest jedno kliknięcie. A mi pomożecie rozwijać kanał. Dzisiaj będziemy grali w nową serię O P Craft na serwerze mojego brata. Mamy losowanie na jeden komentarz. Kto chce dołączyć do serwera. I dopóki nie napiszecie, jak mam do was mówić, to będziecie super gwiazdy. Rozumiecie? Tu mam farmę. Oprowadzę was.
Ale jeżeli chcemy komuś powiedzieć, żeby zostali dodani do reklamy.
Ma, żeby zostać dodanym do serwera, to musicie hmm, dodać do znajomych X D M osiemdziesiąt cztery. To jest właściciel serwera. A jakbyście chcieli wiedzieć, czym się na tym serwerze głównie zajmuję, to kupowaniem działek i budowaniem domów. To mój drugi zbudowany dom prywatnie do sprzedania. Zbudowałem jeszcze budynek sądu. Co chcesz? No to jak chcecie, to następny odcinek będzie z tej nowej serii, którą wam dzisiaj już wrzucam. I jakby co, no proszę, remiksujcie moje filmy, bo to fajnie się patrzy, jak remiksujecie moje filmy. To fajnie się patrzy, jak się staracie, żeby cokolwiek temu youtuberowi pokazać, że go chociaż lubicie. Proszę was. Chociaż ten film choć trochę zremiksujcie. Wbijajcie też na kanał P sześć, posiadam z nim współpracę. Bardzo polecam ten kanał. Ogólnie gościu trochę fajny. Jakby co widzowie, tak między nami. Bo P sześć chyba nie będzie patrzał na te filmy. A jak będzie patrzał, to jestem zgubiony. Gościu po prostu jest fajny. A zgubiony jestem dlatego, że on po prostu ma... Wymyślcie jakieś przywitanie, jak mam was nazywać po prostu. Wymyśl, wymyślcie. Bo będziecie super gwiazdami na razie. Bo każdy mój widz jest super. Oczywiście, jeśli ma subika.
No zostawcie tak klika. Panie misiu, co mam zbudować? Panie misio? Mam coś zbudować? A dasz kamień? Dasz kamień. Ogólnie widzowie, wszystkie mo- całą moją walutę w tym serwerze stanowią nasiona, tak wiem.
I krowa żelazo i złoto.
Jeszcze jakieś diamenty i żelazo, złoto.
E, stać!
No to patrzcie. Niestety muszę sobie farmić. Może z tak bliska nie będziesz rzucał, bo wraca do ciebie. Jeden. No to posłuchajcie widzowie. Ogółem to ja
E, masz jeszcze jeden.
Ogółem to ja każdy tutaj budynek zbudowałem własnoręcznie. Każdy budynek zbudowałem tutaj własnoręcznie, bo niektórzy jeszcze nie zaczęli budowy. Ten był pierwszy, dlatego wygląda najbiedniej.
Kto?
Ten budynek był pierwszy, dlatego wygląda tak najgorzej.
Ja myślałem, że chodzi o mnie.
Jakbyście chcieli jakąś serię z gier, to napiszcie mi tą grę. Oczywiście warunek jest, że musi być mobilna i darmowa. A ja postaram się wam to nagrać. Przepraszam za ziewanie, ale nagrywam to po dziewiątej, a ja się jeszcze nie dobudziłem.
Masz drewno?
Mam.
Dasz?
No to widzowie. Bardzo chciałbym wiedzieć, jak jesteś, jak się trochę, jak jesteście trochę obeznani z YouTube'em, to możecie mi powiedzieć, od ilu subskrypcji są transmisje na żywo? Bo chętnie bym chciał wam nagrywać transmisję na żywo, widzowie, widzusiowie, widzowie mojej super gwiazdy. Za niedługo może pojawi się jakaś gra F N A F, ale to tylko może. No to piszcie w komentarzach, lajkujcie i pamiętajcie o tej subskrypcji. No to żegnajcie.